Żeby przywrócić sobie samemu wiarę w ludzkość i wiarę w analizę polityczną i analityków politycznych, należy czytać mądrych analityków politycznych, na przykład Edwarda Lucasa, którego tutaj polecam. Jest to brytyjski dziennikarz urodzony w 1962 roku, europejski korespondent tygodnika The Economist. Tutaj jego ojcem był filozof John Lucas i tak dalej. Edward Lucas opisywał upadek Związku Radzieckiego i w ogóle bardzo ciekawe rzeczy tutaj mówił. I jest między innymi autorem dwóch książek, które są też po polsku. Pierwsza to Nowa zimna wojna, jest Jarosława Stawskiego, Rebis 2008. Nie mogłem jej w tej chwili znaleźć, mam ją chyba w tym drugim mieszkaniu. I Podstęp tej książki nie czytałem, ale pewnie jest dobra, jeżeli Lucas ją pisał. I teraz Edward Lucas ma taką teorię, że zimna wojna nigdy się nie skończyła, czyli trochę podobnie jak Robert Kagan. Oni mają oczywiście rację. O Robercie Kaganie, to jest amerykański analityk, już mówiłem wielokrotnie i podtrzymuję oczywiście moje zdanie, że to wybitna osoba. Natomiast Edward Lucas oczywiście też i on tutaj, on to nazywa nowa zimna wojna, czyli on się różni od Roberta Kagana tylko tym, że tutaj nie ma ewolucji z komunizmu w autorytaryzm taki neocarski, tylko że przez jakiś czas jest pokój, a potem jest nowa zimna wojna. Ale generalnie obaj się zgadzają, że Putin reprezentuje wrogą cywilizację względem Zachodu i autorytaryzm i te wszystkie nasilenia od już ataków 2008 i tak dalej, cybernetycznych na Estonię i tak dalej. Nie 8, co ja mówię, 2004 to chciałem powiedzieć, na Estonię, cybernetycznych i tak dalej. I te różne próby na Kaukazie i jakie inne rzeczy. Przypomnę, że Lucas pisał to w 2007 roku, w 2008 to wyszło, także tak to wyglądało. No i on tutaj pokazywał, że z Rosją nie ma jak się dogadać, tak? Trzeba ją bić po łapach i pilnować, tak? Więc myślę, że Boris Johnson zna Edwarda Lucasa i myślę, że Boris Johnson myśli Edwardem Lucasem jak każdy uczciwy Brytol. Bo tak powinno być. I to jest właściwy sposób myślenia o Rosji i tak dalej. Także polecam książki Edwarda Lucasa, zwłaszcza Nowa zimna wojna. To wam naprawdę odbartosiokuje już do końca, odcynizuje i sprowadzi na ścieżkę normalności i zdrowia psychicznego i właściwego orientowania się także w sprawach politycznych. Thanks for your attention. Toodly-doo.